Cześć. Dzisiaj nietypowe okoliczności. Jak widzicie, same S V dwadzieścia sześć Yanmara, kilkanaście konfiguracji mamy na placu. W tym momencie osiem maszyn, każda teoretycznie inna. Czym się różnią? Łyżka szybko złącze, głowica Power Tilt i tym podobne. O czym chcę z Wami porozmawiać? O tym, co powinno Was zawsze interesować, a mianowicie metr liniowy na godzinę, tona na litr. Wszyscy mówią chińskie maszyny, wszyscy promują chińskie maszyny, wszyscy pokazują, dołączają do filmów muzyczkę. Bardzo wielu producentów przyspiesza po prostu wideo, żeby pokazać, że maszyna jest wydajna. Nie wiem, czy to jest jakiś, jakiś fatum, czy coś, ale każdy tego polskiego klienta usiłuje robić w H. Nie wiem czemu. Słuchajcie, czas zacząć patrzeć przez szkiełko i linijkę, a nie sercem, jak to polska szarża zawsze pokazywała. Mam tu stertę łyżek, teoretycznie wszystko jest maszyna dwa przecinek siedem tony. I teraz należałoby się zastanowić, co, która łyżka jest właściwa. Słuchajcie, co do zasady, to jest standardowa łyżka typu Lehnhoff, nasze B M A G P trzy dla maszyny dwa przecinek siedem tony. Tutaj założone na krótkie ramię, więc maszyna będzie cholernie mocna. Dlaczego Wam to pokazuję? Ponieważ w tej pozycji, jeżeli pracuję siłownikiem ramienia, to dystans od sworznia obrotu ramienia do zęba w pozycji otwartej łyżki to jest sto sześćdziesiąt pięć centymetrów. Jeżeli tą samą łyżkę założę na maszynę z power tiltem i z długim ramieniem, to ten dystans wzrośnie mi do dwustu szesnastu, a więc wydłuży się o pół metra o długo, drugi rozmiar łyżki. Nie wiem, czy wiecie, ale samo to przy standardowej łyżce to jest metry w praktyce razy trzy. A nie doszliśmy jeszcze do tego, że ta łyżeczka jest wspawana od góry, więc wzmocnienie jest tu i tak naprawdę wypełnić ją możecie tylko w tej części. Ten dystans tutaj jest użyteczny. To tutaj to jest belka pod spodem. Teraz jaki jest na to, bo jest lekarstwo. Słuchajcie, G P L cztery. To jest łyżka, którą wypełniamy dotąd. Belka jest na górze, belka jest w